Władza. Czy wiecie, że jest piąta władza? Miśkom odwrócił się od ekranu i spojrzał na Mata i Adę. Jak to piąta? Zdziwił się Mat. Władza to władza chyba. Już mam, powiedziała Ada, ciągnąc pudełko. Wrzuć swoje pytanie o piątą władzę, a ja wam przeczytam o władzy w ogóle. Słuchajcie, władza polega na możliwości zmuszenia kogoś do postępowania w określony sposób. Czyli jedna osoba rozkazuje, a druga słucha i postępuje zgodnie z rozkazem. Ale właściwie dlaczego słucha i wykonuje? Zapytał Miśkom. A gdyby nie chciała? Musi słuchać, powiedziała Ada, zaglądając do słownika, bo osoba rozkazująca ma na przykład prawo karania albo inne sposoby zapewnienia posłuszeństwa. Na przykład jest silniejsza, dorzucił Matt. Ale właściwie kto ma prawo, żeby zmuszać innych? Każdy może być takim władcą? To może po kolei, zaproponował profesor przysłuchujący się rozmowie. Już wiecie, co to jest władza. Teraz pytanie o to, dlaczego jesteśmy posłuszni. Bo się boimy? Zapytał Miśkom. Tego kogoś silniejszego. To byłaby władza oparta na przemocy, powiedział profesor. A my tu raczej rozmawiamy o władzy prawomocnej. Jak, jak? Co to znaczy? Dopytywała się Ada. To znaczy, że osoba czy grupa sprawująca władzę ma odpowiednie uprawnienia. Mogą one wynikać z tradycji, jak władza królewska. Ale mogą też być uprawnienia wynikające z tego, że wierzymy w czyjąś niezwykłość, w wyjątkowe cechy. To się nazywa władza charyzmatyczna. A, to ja nawet znam takiego przywódcę, zawołał Matt. Na sąsiednim podwórku rządzi taki chłopak, którego wszyscy słuchają. Żebyście widzieli, jak jeździ na deskorolce, albo jak się wspina po murach. Inni chłopcy uważają, że potrafi wszystko i wszyscy go słuchają. E tam, zlekceważyła deskorolkowca Ada. Na pewno nie potrafi wszystkiego. Lepiej jest wybrać kogoś, to znaczy demokratycznie, w głosowaniu. Ada mówi o władzy legalnej, pośpieszył z wyjaśnieniem profesor. Jeżeli ktoś zostanie wybrany zgodnie z prawem, to sprawuje władzę na mocy tego prawa i w sposób ustalony przez prawo. Czyli ten, kto sprawuje władzę, ma prawo wydawać innym rozkazy, tak? Podsumował Matt. I może ukarać tych, którzy nie słuchają. Ten, kto ma władzę, może wydawać innym rozkazy, potwierdził profesor. Ale wszyscy obywatele mają swoje prawa i nie każdy rozkaz muszą wykonać. A rodzice też sprawują władzę? Dopytywał się Matt. Rodzice sprawują władzę rodzicielską nad dziećmi. Ta władza oparta jest na prawie, na kodeksie rodzinnym i opiekuńczym, ale też na tradycji. No i na tej wyjątkowości, charyzmie czy jak jej tam, dodała Ada. Ale czy dzieci muszą robić wszystko, co rodzice każą? Nie mają żadnych swoich praw? Ależ mają prawa, uspokajająco dodał profesor. Możesz o tym poczytać w Konstytucji, w Konwencji o prawach dziecka i w ustawie o Rzeczniku Praw Dziecka. I rodzice muszą oczywiście tych praw przestrzegać. No dobrze, powiedział Miśkom. Ale jak ci, którzy sprawują władzę, przekonują innych, żeby byli posłuszni? Bo przecież nie mogą bez przerwy stosować siły.
Bardzo dobre pytanie, ucieszył się profesor. Są różne powody, dla których jesteśmy posłuszni. Nie tylko dlatego, że się boimy kary. I nie tylko dlatego, że to wynika z zasad prawa. Na przykład często wierzymy, że ci, którzy rządzą, są mądrzy, wiedzą jak postępować, działają dla naszego dobra. Posłuszeństwu wobec władzy sprzyjają też rozmaite sposoby podkreślenia niezwykłości i wyjątkowości osób sprawujących władzę. Tu przydatne mogą być różne tytuły. Takie książęce czy hrabiowskie? Zapytała Ada. Tak, ale jeszcze bardziej jego najjaśniejsza wysokość. Ważne są rozmaite, rozbudowane rytuały, na przykład na powitanie, korony, klejnoty, królewskie płaszcze, wspaniałe pałace, zasada, że w obecności króla nie można siadać i tak dalej. No dobrze, powiedział Matt. Król to król, ale na przykład zwykły władca co robi? Prezydent czy ktoś taki. Też może mieć na przykład wspaniały gabinet z mnóstwem drogocennych obrazów, limuzyny rządowe, rezydencje. A na przykład rektor uniwersytetu ma czerwony płaszcz i gronostajowy kołnierz. I oficjalnie mówi się o nim jego magnificencja rektor. Rozumiem, uśmiechnęła się Ada. To na pewno robi wrażenie. Zwłaszcza, że jak pamiętam, magnificencja pochodzi od słowa wspaniałość. Ale ja bym wróciła do pytania misia Kom o piątą władzę i jeszcze co z czterema pozostałymi? To w takim razie musimy przenieść się do osiemnastego wieku, bo wtedy francuski filozof, prawnik i pisarz Karol Montesquieu w dziele o duchu praw przedstawił swoją koncepcję państwa dobrze rządzonego, chroniącego interesy obywateli, ich bezpieczeństwo i wolność. A jeśli chodzi o sposób sprawowania władzy, to Montesquieu uważał, że należy oddzielić władzę tworzącą prawo od rządzenia i od sądzenia. To są właśnie te trzy pierwsze rodzaje władzy: ustawodawcza, wykonawcza i sądownicza. A dlaczego tak jest lepiej? Zapytał ostrożnie Miś Kom. Chyba dlatego, żeby jakaś jedna osoba albo grupa nie miała nadmiernie wielkiej władzy. Matt popatrzył niepewnie na profesora. Masz rację, mój drogi. W ten sposób unika się władzy absolutnej. Na przykład w Polsce jest Sejm i Senat, władza ustawodawcza, rząd, władza wykonawcza i niezależne sądy, władza sądownicza, uśmiechnął się profesor. A co z czwartą i piątą władzą? Przypomniała Ada. Czwarta władza to najogólniej media, takie jak prasa, radio, telewizja. To też zaczęło się bardzo dawno, od powstania pierwszych gazet, czyli od osiemnastego wieku. Ich rolą jest kontrolowanie pozostałych rodzajów władzy. Ale jak mogą kontrolować? Dopytywała się Ada. Przede wszystkim chodzi o dostarczanie wszystkim ludziom prawdziwych informacji. Na przykład jaka jest sytuacja gospodarcza, jakie jest zagrożenie zanieczyszczeniami przemysłowymi, czy szpitale działają dobrze, jaki jest poziom edukacji w szkołach i tak dalej. Władze nie zawsze chcą takie dane ujawniać, bo zależy im na dobrej opinii, a media starają się pokazywać, co dzieje się źle w państwie. Tylko że jest tu jeden bardzo ważny warunek. Media muszą być niezależne, tylko wtedy spełniają swoją rolę. No a piąta władza? Zapytał Miś Kom. Ta piąta to jest władza internetu. Ludzie mogą tworzyć sieci osób zainteresowanych jakimś problemem. Łatwo im nawiązywać kontakty, szukać informacji, upowszechniać dane. Na przykład o zagrożeniach środowiska, o złej pracy transportu miejskiego. Im ludzie mają więcej możliwości dowiadywania się o tym, co dzieje się w ich mieście czy kraju, tym lepiej. To służy rozwojowi społeczeństwa obywatelskiego, o którym już zresztą rozmawialiśmy.
Władza polega na możliwości zmuszenia kogoś do postępowania w określony sposób. Przemoc. Władza prawomocna. Tradycja, charyzma, wybory. Władza ustawodawcza, wykonawcza, sądownicza. Czwarta władza – media. Piąta władza – internet.